Ewa Ben, muzykalny zastęp. Jeden druh w zastępie gra na okarynie, drugi w całym hufcu z gry na flecie słynie. Taki talent chłopak ma, że na flecie pięknie gra. Taki talent ma, trzeci ma klarnecik, czwarty wiolonczele, piąty swój kontrabas przynosi w niedzielę. Taki talent chłopak ma, że na basie pięknie gra. Taki talent ma. Szósty dmucha w trąbkę, co ma w płucach siły. Puchną mu policzki, wzdymają się żyły. Taki talent chłopak ma, że na trąbce pięknie gra. Taki talent ma. Ewa Ben, muzykalny zastęp.